Zawsze staramy się znaleźć jakieś przewodnie hasło dla naszej imprezy, e, po to, żeby troszeczkę e, modelować tą imprezę w jakimś kierunku. W tym roku jest hasło człowiek, dlatego że tak naprawdę wszystko, co tworzymy, co my sprzedajemy tutaj też, e, te produkty są, są tworzone dla człowieka. Nasze społeczeństwo się zmienia, niestety się starzeje. Mamy też produkty, które na co dzień nie jesteśmy w stanie ich zobaczyć, ale coraz więcej produktów, które się pojawiają na rynku, to są produkty przystosowane dla osób starszych, które mają problemy z ruchomością, z mobilnością. U nas można w tej chwili zobaczyć wiele tych produktów. No i jakby w tym kierunku w tym roku poszła nasza ta główna myśl, ten nurt Nocy z Designem.
Dla mnie najważniejsza była myśl człowiek, tak? Czyli y, tworzymy dla człowieka i wybór był jakby y, dla mnie oczywisty, bo y, osoby, które się tutaj pojawiły, myślą o drugim człowieku, więc tworząc, tworzą prawie że dla siebie. Ponieważ to, co człowiecze, y, dotyczy nas wszystkich i to jest zarówno y, relaks, y, zarówno wypoczynek, y, zabawa, y, edukacja, zdrowie, to pomyślałam, że jest to jakby motyw przewodni tego, co, co wiąże się z nami też, tak? Bo my ciągle oczekujemy tego, że gdzieś tam będziemy mieli czas dla siebie, że wspólnie spędzimy dobre chwile, że będziemy się dobrze czuć. I tutaj było pokazanie takiego zatrzymania się po to, żeby wspólnie pobyć razem, żeby odnaleźć to, co jest ważne, żeby wspólnie napić się herbaty, żeby wspólnie ukisić ogórki. To są takie prozaiczne rzeczy, o których zapominamy tak naprawdę. I większość z tych wystaw pokazuje, jak produkty są funkcjonalne, jak ważne dla nas, po to, żebyśmy my się czuli dobrze ze sobą, tak? Żebyśmy współgrali w świecie, który bardzo nas gdzieś tam gna do przodu, a, a to zatrzymanie jest niezbędne.
No oczywiście, że warto. Sama już jedenasta edycja pokazuje nam, no i jej sukces, bo znajdujemy się już, no można powiedzieć, tak dokładnie w epicentrum wydarzeń. Pomimo że z designem mamy do czynienia na co dzień. Może sobie czasami z tego bezpośrednio nie zdajemy sprawy. Biorąc do ręki chociażby szczotkę do zębów, grzebień, cokolwiek. Czy wsiadając do naszego samochodu, biorąc laptop, długopis, torbę, zeszyt, to wszystko zaprojektował projektant, zaprojektował designer, zaprojektował ktoś, kto skończył uczelnię artystyczną. Nieważne gdzie, nieważne w jakiej części świata i Europy. E, idziemy dalej, mamy ceramikę, mamy szkło, to nie tylko kubek, to nie tylko filiżanka, to są przecież też piękne formy użytkowe e, czy formy artystyczne. E, myślę, że e, można powiedzieć, że jesteśmy wręcz uzależnieni od designu i robimy wszystko, żeby w jakiś sposób się wyróżnić. Nawet to, jak się kreujemy samym ubiorem, to też jest wzornictwo, to też jest produkt. Już nie idźmy dalej w te poszczególne części, bo byśmy bardzo głęboko musieli zejść. Wszystko, na co spojrzymy, co nas otacza, na pewno zaprojektował projektant.
I to jest piękne, że udało nam się zaprosić do, do współpracy zarówno firmy, nazwijmy to codzienne, normalne, produkujące rzeczy, które są na co dzień nam potrzebne, z których co dzień korzystamy, jak również rzeczy, które są totalnie odjechane, artystyczne. I często jest tak, że jak widzimy rzecz, która jest odjechana, zastanawiamy się, co autor miał na myśli, po co to zrobił, dlaczego tak, a nie inaczej, dlaczego ten materiał, dlaczego taki kolor. Tutaj dzisiaj możemy się spotkać z twórcami, możemy się ich zapytać, skąd ta prowokacja, czemu w taki sposób e, zrobił ten mebel, ten produkt, to krzesło, e, biżuterię. I to jest, e, to jest super, że, że możemy, e, możemy spotkać się z ludźmi, którzy to tworzą i wymyślają.